Ciekawe miejsce wybrałeś. Zakładam, że nieprzypadkowo.
Jesteś miłośnikiem sztuki, pomyślałem, że chciałbyś to zobaczyć.
Wiedźmin dbający o wrażenia estetyczne. Jakoś mi się to nie widzi. No, ale skoro już tu jesteśmy, to pewnie masz mi coś do przekazania.
Wypełniłem trzecie zadanie.
Skąd mam wiedzieć, że to właśnie ta róża? Mogłeś ją kupić godzinę temu na straganie w Oxenfurcie.
Przypatrz się dobrze. Mam ją od Iris. To była ostatnia rzecz, która wiązała ją z tym światem.
Co?
Potraktowała cię tak, jak ty potraktowałeś ją. Ta róża to symbol rozstania i kary.
Cóż, chyba sobie na to zasłużyłem. Iris. W co myśmy się wpakowali? Gdybym wtedy wiedział, jak to się skończy. Co? Co się dzieje? Czuję się, jakby ktoś włożył mi w piersi płonącą żagiew.
Wybaczcie, że kazałem na siebie czekać. Cieszę się, że jesteśmy już w komplecie. Jak się czujesz, von Everec? Nie jest ci jakby lżej na sercu?
O'Dim. Czego chcesz?
Jak to czego? Twojej duszy.
Zapomniałeś o czymś. Cyrograf mówi, że możesz ją zabrać, jeśli wypełnisz 3 zadania i...
I spotkamy się na Księżycu. No i jesteśmy.
Co? Nie. Przecież mieliśmy umowę. Tam jest księżyc. Tam, a nie... Tu?
Dałem ci, czego pragnąłeś. Tutaj, na Księżycu, kończy się nasza umowa.
Synu. Oszukałeś mnie.
Ja nigdy nie oszukuję.
Dokonało się. Twoja dusza należy do mnie. No i po wszystkim. Musimy się jeszcze kiedyś spotkać. Interesy z tobą to przyjemność.
Zdejmiesz wreszcie ze mnie te znamię?
Już się robi. O! A teraz mów, jakiej nagrody sobie życzysz.
Chciałbym być szybki, tak żeby nikt nie mógł mnie dogonić.
Ciekawe życzenie. Chyba mam coś odpowiedniego. Weź to. Kiedy nałożysz ten kropierz na konia, będziesz pędził jak wiatr.
Co zamierzasz? Poszukasz kolejnego nieszczęśnika?
Jeszcze nie zdecydowałem. Ale teraz już wiem, że w razie kłopotów ze ściągnięciem długu powinienem się zwrócić do Wiedźmina.